Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o skandalu, który miał miejsce wczoraj w Sejmie, czyli dwunastego grudnia, w momencie, kiedy Donald Tusk wygłaszał swoje premierowskie expose i kiedy trwała dyskusja. Skandal nie polegał w związku z odpowiedzią na pytanie, kto zgasił świece chanukowe, tylko skandal polegał na w związku z odpowiedzią na pytanie, kto zapalił świece chanukowe i dlaczego. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, wreszcie zapraszam do zadawania pytań. Najlepiej jakbyście Państwo te pytania przesyłali mi mailami, wtedy nie zginą, wtedy na nie odpowiem na pewno. Natomiast no, przeszukuję komentarze, ale często w tym gąszczu komentarzy te pytania gubię. I teraz tak, yy, wszyscy yy, wczoraj i dzisiaj piszą o tym, co zrobił Braun w Sejmie. I to wydarzenie jakby zakrywa wszystkie wydarzenia, łącznie z tymi, które związane są z, z, z faktem zapalenia w Sejmie świec chanukowych. I przeczytam jeden komentarz, yy, krótki, w zasadzie tytuł, bo komentarza nie ma, tylko jest informacja na dole, a komentarz jest w tytule. Braun uruchomił gaśnicę w Sejmie. Wielbicielowi Rosji nie spodobały się świece zapalone z okazji Chanuki. No ten, kto to napisał, no tak, po pierwsze od razu zakwalifikował Brauna jako jakiegoś ruskiego, a dwa, jakby wyraził pośrednio pogląd, że jemu się podobało to zapalenie świec w Sejmie z okazji Chanuki. Gdzie to tytuł był, ten materiał był? W Niezależnej kropka p l, czyli portalu, który przynależy do Gazety Polskiej. Prawda? I teraz tak, wszyscy zwrócili na to uwagę, na to zachowanie Brauna, wszyscy na nie reagowali. Nikt jakoś nie reagował na sam fakt zapalenia tych świec i kto zapalił i dlaczego i z czyjego pozwolenia. Ale tak, zacznijmy od reakcji marszałka Sejmu, i, czyli niejakiego Hołowni, który zrobił z Sejmu show. Miliony ludzi oglądają i się świetnie bawią i on jest bardzo zadowolony i Platforma Obywatelska jest bardzo zadowolona i nie widzą w tym nic dziwnego. A tutaj Hołownia Cytuję za jednym z portali, wyraził, tu cytat z niego, swoje najgłębsze ubolewanie z powodu tego, co się stało. I teraz następny cytat z niego. To nie powinno mieć miejsca. Chcę też jasno powiedzieć, że na podstawie danych monitoringu, precyzyjnej klasyfikacji czynu pana Brauna, zostanie przeciwko niemu, skąd ta precyzyjna klasyfikacja, przepraszam, zostanie przeciwko niemu skierowany wniosek do prokuratury, najpewniej z paragrafu mówiącego o zakłóceniu obrządku religijnego. No to jak to? Hołownia, który domagał się w trakcie kampanii wyborczej większego rozdziału Kościoła od państwa, był przeciwko wszelkim, to czytaj, katolickim obrzędom w instytucjach państwowych, nagle mówi o jakimś obrządku religijnym w Sejmie. Jeszcze na dodatek ten obrządek miał miejsce na korytarzu i miał miejsce w czasie, kiedy trwały obrady Sejmu. Donald Tusk wygłaszał expose, później była dyskusja, posłowie wchodzili, wychodzili, choćby do ubikacji, no to przechodzili przez ten obrządek, prawda? To oni nie zakłócali. I w każdym razie no, jest, w Sejmie był obrządek religijny, Braun go zakłócił, przestępstwo, prawda? Gdyby tam był odmawiany różaniec albo ludzie by klęczeli przed Najświętszym Sakramentem, to sam Hołownia by zaczął krzyczeć, że to się nie godzi, tak nie może być i tak dalej. No i teraz co dalej mówił Hołownia? Podkreślił, że to nie powinno nigdy mieć miejsca, jeszcze raz przepraszam, podkreślił, że, cytat, to nie powinno nigdy mieć miejsca i jest policzkiem dla polskiego Sejmu, że coś takiego przez nieodpowiedzialne, głupie. Od kiedy słowo głupie jest słowem parlamentarnym, które należy używać w Sejmie? Niemądre. Już lepiej, ale też nie, niedobrze. Zachowanie jednego z posłów reprezentantów narodu stało się dzisiaj w tym budynku. Koniec cytatu. Zaznaczył, że, następny cytat, nie będzie żadnej tolerancji dla rasizmu, ksenofobii, antysemityzmu i jakichkolwiek innych dewiacji, dopóki ja jestem marszałkiem Sejmu. Na jakiej podstawie pięć minut po wydarzeniu powiedział, że to jest rasizm, ksenofobia i antysemityzm? Na jakiej podstawie? Rasizm? Antysemityzm, a jeszcze ksenofobia, no to już, już w ogóle. No i teraz to wszystko określił dewiacjami. Grzegorz Braun próbował wyjaśnić z trybuny sejmowej swoje zachowanie. Akurat wtedy obrady prowadził wicemarszałek Sejmu, niejaki Krzysztof Bosak, I ciągle mu przerywał, co mnie zdumiało. Ciągle mówił, już pan wyjaśnił, już niech pan skończy, już niech pan idzie. Prawda? Tak jakby był jakiś zastraszony, albo no, jakby był z drugiej strony. No, pozwolił mu, powinien mu dać te parę minut, prawda, żeby on wyjaśnił. No ale Grzegorz Braun, jak wiemy, sobie zawsze radzi, więc wyjaśnił. Powiedział, że zareagował na akt rasizmu, akt triumf, tru, triumf, triumfalizmu i satanizmu, prawda? I że no, posłowie są ignorantami, nie wiedzą, co tu się dzieje, że zaprosiłby ich do dyskusji szerszej, teologicznej, że trzeba wiedzieć, co tutaj się dzieje. No właśnie, pytanie, co tam się działało? Czy faktycznie mieliśmy do czynienia z, jak to określił Hołownia, obrządkiem religijnym? No, w pewnym sensie tak, tylko że ja tu już zajrzałem do takiego źródła jak strona internetowa, czy tam portal, jak to woli, Muzeum Polin, i tam czytamy. Hanuka to ośmiodniowe święto określane współcześnie jako Hag Ha-Urim, hebrajskie święto świateł, które powstało na bazie wydarzeń historycznych opisanych w księgach machabejskich. Wydarzeń historycznych. Tylko opisanych. W kalendarzu żydowskim święto rozpoczyna się dwudziestego piątego Kislew, a kończy drugiego Tewet i wypada przeważnie w grudniu. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Hanuka rozpoczyna się wieczorem siódmego grudnia, kończy się wieczorem piętnastego grudnia. Hanuka to święto historyczne, które, uwaga, nie pochodzi wprost z Tory, czyli nie jest świętem sensu stricto religijnym. Dlatego wszystkie świąteczne dni są zwykle dniami roboczymi. No właśnie, dlatego, że nie jest religijny, nie jest świętem e, judaistycznym i nie jest świętem zapewne w Izraelu. E, najważniejszym elementem obchodów Hanuki jest codzienne zapalanie świateł. Jednego z pierwszego dnia, dwóch drugiego dnia i tak dalej, aż do ósmego dnia, kiedy zapala się osiem świateł. Światła palą się w charakterystycznym dziewięcioramiennym świeczniku zwanym Hanukiją lub menorą hanukową. Celem zapalenia świateł, uwaga, w kolejne wieczory jest rozgłaszanie hanukowego cudu. Cud ten miał się zdarzyć, ten miał zdarzyć się, nawet nie jest powiedziane, że zdarzył się, tylko miał zdarzyć się W starożytnej Judei w drugim wieku przed naszą erą, znaczy przed narodzeniem Chrystusa. W czasie, kiedy trwała wojna o wolność religijną między żydowskimi powstańcami Machabeuszami, a okupującą kraj armią króla syryjskiego Antiocha czwartego, który usiłował przemocą helenizować Żydów. Czy to była wojna o wolność religijna? To była wojna z wynarodowieniem i wojna o własne, yy, własną suwerenność. To była wojna polityczna. Yy, I to święto jest świętem politycznym. Kiedy Machabeusze odzyskali świątynię jerozolimską i wznowili w niej rytuał zapalania menory, posłużyło im do tego odnalezione małe naczynie z oliwą, tam gdzie indziej piszą jedyne, koszerne, wystarczającą zwykle jeden dzień. Tymczasem menora paliła się aż przez osiem dni i to ma być właśnie ten cud, z powodu którego święto Hanuki jest obchodzone. No i teraz prawdą jest, że takie święto w judaizmie, w tradycji Żydów judaistycznych jest obchodzone, było zawsze obchodzone, yy, tylko, tylko właśnie. Na ten temat pisałem dużo w swojej książce Masoneria Polska dwa tysiące osiemnaście Wojna demonów. I no właśnie Grzegorz Braun tutaj mówił o satanizmie i miał podstawy. I w tej książce czytamy. W święto Hanuki Żydzi zawsze zapalali świece tylko w synagogach i swoich domach. Nowy obyczaj w tej mierze zaczął wprowadzać w latach siedemdziesiątych, uwaga, dwudziestego wieku Chabad, Chabad Lubawicz. Oto co czytamy na ten temat na jego portalu. Koncepcja ustawiania dużych Hanuki i zapalania na nich świec w miejscach publicznych została na całym świecie zainicjowana przez naszego Rebbe, rabina Menachema M. Schneersona przez dwa E. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku rabin M M Schneerson ogłosił swoją kampanię uświadamiającą znaczenie Hanuki, jej źródła i tradycji z nią związanych, prawda, jako święto zwycięstwa nad innymi. Yy, zachęcając swoich zwolenników i wysłanników na całym świecie, by jednoczyli się ze swoją społecznością żydowską, udostępniali możliwość rozpalania hanukowych świateł. Chabad, chabadnicy rozdawali blaszane hanukije tym, którzy nie mieli możliwości ich kupować. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku rozdano ponad sześćdziesiąt tysięcy hanuki. Podtrzymując kampanię Rebego krzewienia wiedzy na temat Hanuki, rabin Abraham Shemtov zapalił świecę menory chanukowej tuż przy Liberty Bell, dzwonku wolności, w sali Niepodległości w Waszyngtonie. W następnym roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym słynny rockman Bill Graham sponsorował budowę menory Chabad Lubawicz w San Francisco. Obecnie uroczystości odbywają się na całym świecie. W dwa tysiące trzynastym roku Chabad zaplanował i zrealizował piętnaście tysięcy publicznych wydarzeń związanych z zapalaniem świec na menorach chanukowych wzniesionych na całym świecie w miastach i miasteczkach, w stolicach i na prowincjach. Początki kampanii nie były łatwe, pojawiła się opozycja ze strony żydowskich organizacji, to znaczy ze strony judaizmu. Yy, I teraz u prezydenta Lecha Kaczyńskiego zapalali świece przedstawiciele Chabad Lubawicz. Prawdopodobnie to, co działo się później, wyglądało tak, że wyznawcy judaizmu, polscy wyznawcy judaizmu byli bardzo tym oburzeni. I później w kolejnych latach zaczęli te świece zapalać razem wyznawcy Chabad Lubawicz i wyznawcy judaizmu, rabini Chabad Lubawicz i rabini judaizmu, w tym naczelny rabin polski. Ale to prawdopodobnie wyznawcom judaizmu nie pasowało, bo trzeba pamiętać o tym, że Chabad Lubawicz nie jest organizacją judaistyczną, to jest organizacja kabalistyczna, to są Hasydzi. Hasydzi uważani zawsze przez wyznawców judaizmu za heretyków, którzy e, fałszują wiarę, którzy głoszą w ogóle inną wiarę, udają, że są wyznawcami judaizmu i byli zawsze przez innych, przez wyznawców judaizmu prześladowani, starano się ich wykluczyć z gmin żydowskich. Chabad Lubawicz, wyznając kabałę, wyznaje dokładnie to samo, co wyznaje masoneria. Mówił o tym wielki dzisiaj honorowy mistrz Wielkiej Narodowej Loży Polski Tadeusz Cegielski. Mówił, naszą religią jest jedyna prawdziwa religia, prareligia kabała. A kabała, przypomnijmy, mówiłem o tym wielokrotnie, głosi, że panteizm głosi, że Jahwe nie jest najwyższym Bogiem, tylko jednym z niższych bogów, że Jahwe przekazał w tajnym przekazie Adamowi i później ten tajny przekaz szedł przez Stary Testament, że to wy zostaniecie bogami, jak będziecie stosowali magię, jest reinkarnacja, okultyzm to jest coś dobrego i tak dalej, i tak dalej, i, i tak dalej. Należy wam się władza nad wszystkimi i tak dalej. No i teraz kto zorganizował zapalanie świec chanukowych w Sejmie w dniu dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i kto zapalał te świece. Czy tak jak w Pałacu Prezydenckim wyznawcy judaizmu, którzy tutaj no jakby próbowali, jak się wydaje, ten pałac bronić przed Chabad Lubawicz i, i jakoś prezydent Duda się przed tym ugiął, nie chciał zadzierać z polskimi wyznawcami judaizmu, czy ktoś inny. No i teraz szukałem odpowiedzi na to pytanie, szukałem, szukałem i nie mogłem znaleźć. Aż wreszcie okazało się, że ta odpowiedź pojawiła się w dniu dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli w dniu, w którym miało miejsce to wydarzenie, w T V N dwadzieścia cztery, ponieważ T V N dwadzieścia cztery zapro-, zaprosiło do siebie przewodniczącego Chabad Lubawicz w Polsce, e, o nazwisku Shalom Dov Ber Stambler. O Stamblerach bardzo dużo pisałem, oni tutaj wykupili masę kamienic w Warszawie, budowali osiedla, a poza tym i organizacyjnie, i rodzinnie połączeni są z rabinami na Ukrainie, którzy też noszą nazwisko Stambler. I o tym, co powiedział w T V N dwadzieścia cztery przewodniczący Chabad Lubawicz Shalom Dov Stambler, dowiedziałem się z jednego z portali internetowych, który spisał skrzętnie te jego wypowiedzi. Cytuję Stamblera. Nie mogę powiedzieć, że wiem, co się stało. Jedno jest pewne. My zapaliliśmy tutaj świece chanukowe z biurem marszałka Sejmu. Biuro marszałka Sejmu to znaczy biuro Hołowni. To znaczy Hołownia tutaj podjął decyzję o tym, żeby zapalić świece chanukowe na korytarzu sejmowym w trakcie obrad Sejmu, w trakcie tego najważniejszego dnia z, z punktu widzenia rządzących, kiedy ich premier wygłasza expose i, i kiedy trwa dyskusja, w ramach której ludzie z P O wychwalają premiera pod niebiosa. No i teraz Hołownia podjął taką decyzję i Hołownia podjął decyzję, że te świece będą za, zapa-, będzie zapalał Chabad Lubawicz, prawda? To jakie są powiązania y, Hołowni? Kto za nim stoi? Co to za, y, w takim razie za człowiek? No i teraz, co jeszcze powiedział Stambler? Cytuję. To był moment tolerancji i wzajemnego szacunku i nagle świece przestały się palić. Kto je zgasił? Ja nie widziałem, kto je zgasił. Mówią tutaj, że to poseł Grzegorz Braun. Z jednej strony to jest bardzo przykre, ale z drugiej strony, uwaga, Na pewno małe światło może odsłonić dużo mroku i duże światło może odsłonić więcej mroku. No to już teraz wiemy, co jest światłem, co jest mrokiem i że mrok należy usunąć, a światło należy zostawić. No to ja już nawet tego nie muszę komentować, już Państwo wiecie doskonale, o co chodzi. Wyjaśnił, że dla każdego Żyda i dla każdego obywatela świata, bardzo ciekawe sformułowanie, prawda, z czym się Państwu kojarzy? Świece chanukowe symbolizują tolerancję, wolność religii i wolność tożsamości. Nikt nie będzie dyktował komuś, jak ma żyć, podsumował. No ale dlaczego on ma żyć w polskim Sejmie? Prawda? No to jest poważne e, pytanie. Dziękuję bardzo.